I mamy zielone, można jechać. I kręcimy. Ustępujemy, tak, pieszemu. I za około dwieście metrów trzeba będzie skręcić w lewo, a więc można sobie zmienić pas, patrzymy w lusterka. O, ktoś nadjeżdża, więc jeszcze czekamy. O właśnie, i dopiero teraz. Lekko po chodniku, ale nic się nie stało na szczęście. I jedziemy na wprost, będzie za trzysta metrów skrzyżowanie, na którym trzeba będzie pojechać prawo. Jedziemy z drogi podporządkowanej, a więc trzeba będzie ustąpić pierwszeństwa. I teraz dojeżdżamy do skrzyżowania, na którym będą światła. Na światłach trzeba pojechać w lewo. Jest czerwone, więc trzeba się zatrzymać. I też patrzymy, żeby nie wymusić pierwszeństwa. Ci, co na rondzie oczywiście pierwszeństwo mają. Nikogo nie ma, jedziemy. I zewnętrzny pas, skrajny, tak jest. Tak jest. Ustępujemy pierwszeństwa. Chyba będziemy mieć pieszego, który będzie... Chociaż chyba nie. Dobra, można jechać. A właśnie. Za około dwieście metrów skrzyżowanie, na którym trzeba będzie pojechać pra- w prawo. Wjeżdżamy z drogi podporządkowanej, a więc trzeba będzie ustąpić pierwszeństwa. Przejeżdżamy przez skrzyżowanie i za skrzyżowaniem będzie po prawej stronie parking. Trzeba będzie się na tym parkingu zatrzymać. Tak jest, tam są samochody, między gdzieś tymi samochodami. Ustawiamy się. Ok. Zaciskamy hamulec ręczny, guzik czerwony. Światła gasimy, pasy. I gasimy silnik guzikiem zielonym. Koniec jazdy.